Dzień dobry, drogie wagi, witam Was serdecznie na Waszym czytaniu, na czytaniu relacyjnym na wrzesień. Patrzymy, co między Wami a Waszą osobą. Niezależnie, czy jesteście w związkach partnerskich, czy jesteście singlami i macie jakąś osobę, którą jesteście tutaj zainteresowani. Sprawdzamy, co dla Was, jeśli chodzi o energie wrześniowe. Pamiętajcie, jest to czytanie ogólne. Może nie rezonować ze wszystkimi. Bierzcie to, co czujecie, że jest dla Was, resztę odrzucajcie. Wagi i osoba wag. Patrzymy, co we wrześniu dla Was. Dobrze, Wasza energia. Dwójka mieczy. Jak postrzegacie Wasz związek, Waszą relację, jeśli nie jesteście w związku formalnym? Cesarz. Jak postrzegacie Waszą osobę i jej energię? Kapłan. No dobrze, to teraz zobaczmy, jak Wasza osoba się tutaj nam pokazuje, w jakiej energii na wrzesień. Szóstka mieczy. Jak Wasza osoba postrzega Waszą relację, Wasz związek? Kapłanka. I jak postrzega Was? Dziesiątka denarów w odwrocie. Już patrzymy, jakie energie są między Wami. Sprawiedliwość w odwrocie. Szóstka buław w odwrocie. Rycerz kielichów w pozycji prostej. Na spodzie mamy piątkę denarów w pozycji odwróconej. Ok, troszkę wyprostowałam Wam karty i widok, także powinno być <clears throat> nieco lepiej i nieco czytelniej. To, co widzę na pierwszy rzut, to niektórzy z Was mogą być bez kontaktu, natomiast Wy, drogie wagi, wydajecie się być bardzo związane z tą osobą. Wygląda na to, że jesteście w jakimś stałym związku, stałej relacji. Niektórzy myślą o powrocie, o takim przełamaniu tego, co dzieje się między Wami, szczególnie jeśli było rozstanie. Może tutaj być myślenie też o powrocie, o kontakcie, o próbie naprawienia jakiejś sytuacji. Ale jeszcze zobaczmy, co nam więcej powiedzą karty dopowiadające. Wy jesteście w dwójce mieczy, co znaczy, że być może próbujecie podjąć jakąś decyzję, bądź jesteście jeszcze w takim wycofaniu, zastanawiacie się też nad swoimi emocjami, uczuciami. Mógł tu być konflikt jakiś pomiędzy wami a waszą osobą. Zaraz zobaczymy coś więcej, co ta dwójka mieczy oznacza dla was. Mamy cesarzową. Być może, słuchajcie, jest tutaj sytuacja trzecia, w zależności od tego, czy to wy jesteście w energii cesarzowej, czy to osoba, która być może jest tu waszą konkurentką bądź konkurentem. Tu się mi pojawia zodiakalny byk, zresztą tego byka rzeczywiście jest przy was dosyć dużo, byka i barana, jeśli to z kimś rezonuje. Cesarzowa może też mówić o świadomości, że oczekujecie zobowiązania, oczekujecie stałego związku. To dla niektórych z Was jesteście świadomi swojej pozycji, swojego piękna, swojej atrakcyjności. Także zobaczmy co więcej tutaj. I mamy dziesiątkę buław. Dziesiątka buław, która może mówić o tym, że jest jakaś ciężkość, jest jakaś trudność, być może postrzegacie zaangażowanie jako zaangażowanie tylko jednej ze stron, czyli możecie chcieć zwrócić bardziej uwagę waszej osoby, waszego partnera, zmotywować ją, jego do większego zaangażowania w związek, w relacje. No i przede wszystkim tutaj bardzo wybrzmiewa stałość właśnie, tak jakby Wam bardzo zależało na tym, żeby z tą osobą ustabilizować relacje. Być może to jest też Wasz, tak jak wspominałam już, długoletni partner, ale nadal możecie czuć, że jesteście w tym związku trochę sami, pozostawieni sami sobie z pewnymi problemami. To, jak postrzegacie związek, to jest cesarz. To jest przede wszystkim energia mówiąca o stałości, równowadze, formalizmie, czyli możemy tutaj mówić o małżeństwie. Dla niektórych z Was faktycznie jest to jakiś stały partner i tworzycie w związku z tym stały związek, stałą relację. Dla niektórych z Was jest to możliwość bycia z tą osobą w stałym związku i stałej relacji. Zobaczmy, Dlaczego? Królowa denarów w odwrocie. Znowu mi się tutaj pojawia, że może być jakieś małżeństwo na przeszkodzie, bądź jakaś osoba trzecia, która być może uniemożliwia Wam bycie ze sobą. I tutaj bardzo silnie wybrzmiewa, słuchajcie, małżeństwo, więc weźcie w tą stronę, w którą rezonuje, w zależności, czy jesteście z tą osobą w tym związku, w tej relacji stałej, czy jest jakiś związek, jakaś relacja między Wami. Może to być też osoba, która jest w trakcie rozwodu i bardzo to wpływa na Wasz związek, relacje, bądź osoba, która sugeruje, że jest po rozstaniu i potrzebuje trochę czasu, nie jest na tyle szybko w stanie jak gdyby sformalizować kolejny związek, kolejną relację. Mamy też Królową Mieczy w odwrocie, więc powiedziałabym, że jest tu tłum. Okay? Dla wielu z Was zaznacza się tłum, dla wielu z Was zaznacza się rywalizacja i w związku z tym też pojawia się konflikt, kłótliwość, być może przeciąganie liny na swoją bardziej stronę. Jeśli mówimy o tym, jak postrzegacie swoją osobę, to jest kapłan, czyli jest to przede wszystkim osoba, która może być dla Was autorytetem. Też znowu pojawia mi się osoba w związku małżeńskim, bardzo tradycyjne podejście, natomiast też może być to osoba, która jest po prostu bardzo dojrzała i związana również z duchowością. Ma świadomość pewnych tutaj spraw, które się wydarzają. Zobaczmy, dlaczego jest ten kapłan. Mamy kartę Księżyca i mamy dziesiątkę mieczy w odwrocie. Niepewność, słuchajcie, co do postępowania tej osoby może być dla Was wątpliwa, natomiast też się zaznacza tutaj powrót tej osoby. Albo pytanie, czy ta osoba wróci, czy uda nam się przejść przez ten kryzys, czy uda nam się naprawić to, co do tej pory nie działało i nie funkcjonowało. Tu może być też jakaś tajemnica w tle, bądź pewne sprawy, o których nie wiecie, bądź wasza osoba z wami się tymi sprawami też nie dzieli. Może to również dotyczyć zakończenia związku, tak jak wspominałam, niektóre osoby tutaj mogą być podczas rozwodu, więc ta dziesiątka mieczy w pozycji odwróconej może sugerować, że wasza osoba jest w jakimś innym procesie różnych spraw i też nie jesteście pewni, czy te związki są pokończone i czy te relacje już nie będą Wam przeszkadzać, czy jednak nie do końca. Szóstka mieczy w pozycji prostej to jest energia Waszej osoby. Zobaczmy dlaczego.
Mamy umiarkowanie w pozycji odwróconej. Jest to osoba, która przede wszystkim szuka bardzo spokoju, zrównoważenia, balansu. Myślę, że też poprzez relacje z Wami lub też w relacji z Wami, czyli jest chętna do wypłynięcia na spokojniejsze wody, na uspokojenie sytuacji i tego, co się między Wami wydarza. Jest to osoba również niecierpliwa. Cesarz w odwrocie znowu mi pokazuje, zobaczcie, jaki to jest spójne, i tu cesarz, i tu. Natomiast tutaj cesarz w odwrocie może sugerować, że właśnie nie jest w stanie wasza osoba dać Wam tego, czego oczekujecie, czyli stałego związku, stałej relacji, bo być może jest gdzieś zaangażowana indziej, być może potrzebuje teraz przestrzeni i uzdrowienia po rozpadzie jakiegoś stabilnego związku. Arcykapłanka to jest energia, przez pryzmat której wasza osoba widzi wasz związek i waszą relację. Zobaczmy dlaczego. Piątka denarów. Bardzo możliwe, że przestaliście ze sobą rozmawiać, że kontakt się urwał, że jest cisza, że pewne rzeczy nie zostały wypowiedziane. Bardzo też możliwe, że to, co dzieje się między wami, jest w pewnym sensie jakąś tajemnicą, czyli nie jesteście właśnie takim związkiem formalnym, oficjalnym. Zobaczmy, co jeszcze. Ósemka buław w odwrocie, no brak kontaktu, przede wszystkim tutaj wybrzmiewa brak kontaktu, zawieszenie, być może jedna ze stron zakończyła ten związek, bądź też po prostu przestała się odzywać. Dziesiątka denarów w odwrocie to jest energia, jaką przez pryzmat jakiej widzi wasza osoba was. Mamy kartę świata, czyli kartę też zamykania cyklu, ale dziesiątka denarów w odwrocie jest to przede wszystkim niemożliwość, znowu podkreślam, dania Wam stabilizacji i domu, ale też być może karta ta sugeruje, że Wy jesteście w niestabilnej sytuacji finansowej, macie jakieś być może problemy, turbulencje lub w ogóle macie brak stabilizacji. To jest też osoba, która może nie widzieć możliwości, jak tu z Wami stworzyć stabilny, stały, formalny związek i relacje. Zobaczmy, co nam się tutaj jeszcze pokazuje. Dziewiątka mieczy w odwrocie. Dziewiątka mieczy w odwrocie mówi oczywiście o dużym stresie i bólu też związanym z zamykaniem tego cyklu. Czyli dla tej osoby sytuacja nie jest przyjemna absolutnie i kiedy myśli o tym, że nie jest w stanie Wam dać tego, czego oczekujecie, bądź też być może Wy macie jakieś tutaj jeszcze kłopoty inne, które wpływają na związek i na relacje, no to jest to dodatkowy stres dla tej osoby.
Karta Sprawiedliwości w odwrocie to jest energia między Wami. Ktoś tutaj ma poczucie braku wzajemności, braku równowagi, dawania i brania, ale przede wszystkim być może niewypowiedzenia pewnych słów, właśnie takiego braku wyjaśnienia, braku być może domknięcia dla niektórych z Was. To jest też Wasza energia i mamy głupiec w odwrocie, czyli pewne upieranie się być może, i to są Wasze karty, więc weźcie też tą stronę, w którą bardziej rezonuje, czy to Wy, czy to Wasz partner, czy to Wy oboje. Tu jest pewne upieranie się i takie podejmowanie ryzyka troszkę na ślepo. Upieranie się w takiej sytuacji oko za oko, też ząb za ząb, niemożliwość też zamknięcia pewnych rzeczy w związku z tym, że pewne sprawy wiszą w powietrzu. Zobaczmy, co jeszcze. Rycerz denarów w pozycji prostej. Możecie też długo czekać wzajemnie na to, żeby ta sprawa się już wyjaśniła, żeby przyszła jakaś wiadomość, żeby przyszło jakieś zobowiązanie. Niektórzy z Was naprawdę dużo czasu poświęcili tej relacji, żeby coś tutaj się wyjaśniło i coś ustabilizowało, ale na razie przy tych kartach nie bardzo widać, żeby ten rycerz denarów rzeczywiście do Was dotarł. Tutaj jest też oczywiście ryzyko takiego podjęcia, czekania, oczekiwania na jakąś wiadomość, ale też deklaracji, że być może uda się tą relację jednak na stały jakiś związek przekuć. Szóstka buław w odwrocie. Siódemka mieczy w pozycji prostej, czyli niektórzy z Was mogą czuć się przegrani, albo w ogóle możecie oboje czuć się przegrani, że pewne sprawy wymknęły się być może spod kontroli, być może niektóre tutaj osoby wyszły tylnymi drzwiami, nie były do końca uczciwe, nie były w porządku i fair, więc nie było szansy, żeby doprowadzić pewne sprawy do końca. Więcej mam wrażenie, że tutaj jest strategii niż uczuć i miłości. No i mamy wieżę w pozycji prostej. Wieża w pozycji prostej, która mimo tego, że jest tutaj w takiej pozycji sugerującej budowanie czegoś, to mimo wszystko tak jakby nie udało się przezwyciężyć tych problemów ze względu na być może nieszczerość, niejasność, brak transparencji w komunikacji. No i ta wieża nie miała tutaj szansy do końca się zbudować. Chociaż mogły być takie przesłanki, że uda nam się razem przejść przez pewne sytuacje, ale mam wrażenie, że były one komunikowane bardziej na zasadzie przeciągnięcia spraw w czasie, kupienia trochę czasu, niż w rzeczywistości to, co było możliwe. Rycerz kielichów w pozycji prostej, zobaczmy dlaczego. Piątka buław. No tak, tutaj może być dużo komunikacji, dużo też chęci takiego przezwyciężenia konfliktu i być może przezwyciężenia też konkurencji. Także ta emocjonalna komunikacja jeszcze się między Wami tutaj nie zamknęła i być może jedna z osób podejmie próbę rozmów, ale raczej widzę, że tutaj są energie konfliktowe. Piątka mieczy jeszcze do tego w odwrocie. Ktoś mimo tego, że próbuje albo będzie próbował rozmawiać, być może wy oboje usiądziecie do stołu, to jednak jest takie poczucie przegranej i braku wywalczenia tego, co byłoby ewentualnie tutaj możliwe. Moi drodzy, trochę mam wrażenie, że Wam bardzo zależy na czymś, czego Wasza strona nie może Wam dać, ale bardzo możliwe, że Wasza osoba próbuje Wam zakomunikować albo komunikować, czy próbuje Wam przekazać informację, że będzie próbować z całych swoich sił i też jeszcze nie wywiesiła do końca białej flagi. Natomiast z tych energii wynika, że jest nikła szansa na to, żeby rzeczywiście, żebyście dostali to od tej osoby, czego oczekujecie. Zobaczmy, co więcej powiedzą karty wyroczni, to one nas tutaj też nakierują trochę bardziej. Mamy maskę, mamy nóż w plecy, mamy serce z kluczem i mamy trumnę. Nie będę tutaj udawać i owijać w bawełnę, że tak jak wspominałam, jedna ze stron może być nieszczera i rzeczywiście ta nieszczerość może spowodować poczucie bycia oszukanym, separację, przede wszystkim ból serca i bardzo możliwe, że gracie ze sobą, że to serce przynajmniej jednej osoby się tutaj bardzo otwiera emocjonalnie i czujecie więź ze sobą, kiedy jesteście blisko, kiedy rozmawiacie, ale znów nie widać, żeby to się przekuło na taką pragmatyczną relację, żeby Wam się udało tu zbudować coś stabilnego. Także jeżeli jesteście ze sobą i w tych momentach, kiedy jest dobrze, to jest dobrze, ale w momencie, kiedy pojawiają się jakieś oczekiwania, to raczej sytuacja jest trudna do utrzymania. Tutaj trumna też sugeruje, że końce przynoszą nowe początki, wzrost, zmianę, odrodzenie, tranzycję. Także bardzo, bardzo możliwe, że u niektórych z Was ta sytuacja w ogóle będzie wymagała zamknięcia, domknięcia i po prostu zdania sobie sprawy, że tu wiele się nie zmieni. Przynajmniej na razie. Zobaczmy, co jeszcze powiedzą karty o Waszej sytuacji z Waszą osobą. Mamy akcję, odwagę i początki. Mamy trzecie oko, jasność i klarowność. I mamy ponowne jak gdyby odbudowanie tej relacji i bliskie powiązanie dusz. Teraz tak, jeżeli rzeczywiście, bo tutaj mówiłam o tych powrotach, że te powroty, te kontakty są możliwe, szczególnie dla tych osób, które nie są w kontakcie albo nie mają kontaktu, rzeczywiście tutaj zostanie podjęta jakaś akcja <clears throat> i będzie próba naprawienia tej sytuacji. Prawdopodobnie też Wasza osoba, bądź Wy wyjaśnicie sobie tutaj pewne rzeczy, które mogą dać podstawę do odrodzenia tej relacji. Ale u każdego z Was, ponieważ to jest czytanie ogólne, pytanie też dla Was, czy rzeczywiście jest na to przestrzeń i czy rzeczywiście uda Wam się tą relację odtworzyć, czy niekoniecznie. Trochę tutaj karty przestrzegają Was i zwracają Wam uwagę, żebyście nie walili w zamknięte drzwi. To znaczy, jeżeli będziecie czuć, że Wasze oczekiwania są stałej relacji, a Wasza osoba nie jest na to gotowa, bądź z różnych przyczyn, szczególnie z powodu osoby trzeciej, bądź niedomkniętej przeszłości, nie może Wam tego zaoferować, to bądźcie naprawdę uważni, nawet jeśli pojawiają się deklaracje. Zwróćcie uwagę, czy idą za tym rzeczywiście działania. Zobaczmy, co jeszcze mają dla Was karty, co jeszcze powiedzą o Waszej sytuacji i o Waszym związku, Waszej relacji. Mamy odrodzenie, wyzwolenie się przede wszystkim, czyli wyzwolenie z negatywnego uwiązania i mamy stracona miłość, poddanie się, uzdrowienie i odpuszczenie. Przede wszystkim jest to energia, tak jak mówiłam, zamykania dla wielu z Was. Także zwróćcie uwagę na to, czy Wasza osoba rzeczywiście Może Wam dać to, co obiecuje, czy niekoniecznie. Patrzymy, co jeszcze dla Was i dla Waszej relacji. Jakie jeszcze mamy tutaj karty? Mamy cieszenie się, zabawę, poznawanie siebie na nowo i poznawanie w ogóle siebie. Przede wszystkim możecie zobaczyć podczas tego pojednania bądź tych rozmów, jeśli się odbędą, inną stronę Waszej osoby i zwróćcie bardzo uwagę właśnie na spójność tych słów i czynów, bo bardzo też jest tutaj dużo takich energii, które mówią o zabawie, o flircie, o cieszeniu się sobą, byciu ze sobą, ale jest to jedynie flirt i romans dla niektórych z Was. Dla niektórych z Was też jest to informacja, dopóki jest dobrze, to jest dobrze, czyli wracam też do tego wcześniejszego komunikatu, a w momencie, kiedy zaczynają być problemy, to już jest trudniej i nagle pokazuje nam się inna twarz naszej osoby, bądź też zachowania, które być może nas zaskakują, znaczy Was w tym <laughs> przypadku. Zobaczmy, co jeszcze dla Was na temat Waszej osoby. Co więcej, karty powiedzą o Waszej osobie. Drogie wagi, we wrześniu. Jakie tutaj jeszcze wskazówki? Mężczyzna trzymający monetę, myślący mężczyzna i uwaga na sztorm. Dla wielu z Was rzeczywiście, jeżeli oglądają panie, jest to mężczyzna, dla innych panów może być to silna osobowość kobieca, także pamiętajcie, że płcie też tutaj są względne. Natomiast najpierw powiem przekaz dla pań. Może być to człowiek dosyć zamożny, który przede wszystkim dba o swój świat materialny, finanse i stabilizację. Może to być też osoba, która długo bardzo podejmuje decyzje, przesuwa wiele rzeczy w czasie. No i ten sztorm jest dla Was właśnie takim sygnałem ostrzegawczym i czerwoną flagą, żeby rzeczywiście dobrze przyjrzeć się tej sytuacji, bo możecie zostać energetycznie wciągnięci w coś, co niekoniecznie jest dla Was dobre i pozytywne, a wręcz przyniesie więcej kłopotów. Jeśli chodzi o panów, to oprócz tego, że może być rzeczywiście tutaj zmiana energii i może być to silna osobowość kobieca, to zwróćcie też uwagę, bo dla niektórych z panów jest tutaj informacja, że ta kobieta bądź też ta osoba wasza być może jest zainteresowana przede wszystkim finansami, czyli też pewnego rodzaju stabilizacją, którą jesteście w stanie wnieść w jej życie. Czasami ma to aspekt oczywiście pozytywny, ale czasami jest to głównie skupienie na materii. Także znowu weźcie to, co rezonuje, co czujecie, że jest z Wami. Natomiast ten sztorm jest trudny tu dla wszystkich do uniknięcia. Zanim przejdziemy do karty rady, jeszcze zobaczmy, jakie wiadomości od Waszej osoby dla Was, szczególnie dla tych osób, które są bez kontaktu. Co by Wam powiedziała Wasza osoba? O, wyszło samo. Zaczynam rozumieć naszą relację. Chcę być kimś więcej niż tylko przyjaciółmi. Tak wiele rzeczy przypomina mi o Tobie. Na spodzie talii mamy czasami nie śpię w nocy, myśląc o Tobie. I zobaczmy jeszcze dodatkowe wiadomości, szczególnie dla osób bez kontaktu od Waszej osoby, co Wasza osoba by Wam powiedziała. To nie jest koniec pomiędzy nami, wracam do Ciebie, to szczególnie dla tych osób, które też mówiłam, że możecie nie rozmawiać ze sobą, bądź też sprawy zawisłe, to tutaj jest taka deklaracja. Pamiętajcie, że to jest też deklaracja nieprzepowiednia, więc pytanie, czy ta osoba rzeczywiście się przebije przez ten mur energetyczny i do Was wróci, ale jest takie duże prawdopodobieństwo. Nieważne z kim jestem, moje myśli zawsze prowadzą do Ciebie i nigdy nie doświadczyłam tak intensywnej relacji wcześniej. Proszę zrozum, że potrzebuję przestrzeni teraz. I to jest właśnie bardzo spójne z tym, co mówiłam, że niektórzy z Waszych osób potrzebują tej przestrzeni ze względu też być może na skończone jakieś związki, relacje, to być może przeszkadza im w zaangażowaniu się ponownym w Waszą relację, bądź też otworzeniem emocjonalnym. No dobrze, zobaczmy w takim razie, jaka rada dla Was, drogie wagi, jeśli chodzi o tą relację. Jaka rada? Mamy rok od teraz. To dla tych, którzy zastanawiają się, kiedy będzie można coś być może sfinalizować, albo kiedy pewne sprawy i zastoje się skończą. To może być informacja, że trzeba będzie długo poczekać i to też o tym mówiłam, że ten rycerz denarów jest bardzo wolny.
Jeśli wierzysz, czyli rzeczywiście tutaj ta wiara jest kluczowa. Jeśli chcecie czekać, jeśli macie na to przestrzeń, jeśli możecie sobie na to pozwolić i rzeczywiście będziecie w tej sytuacji całym sercem, to jest szansa na to, że ta relacja się odbuduje. I karty sugerują, że nie przestawaj, jeśli wierzysz. Więc droga Wago, jeśli wierzysz, że jest to relacja Tobie przeznaczona, jeśli czujesz, że jest to osoba, bez której nie możesz żyć, że to jest Twoja bratnia dusza i uważasz, że wszystko tutaj jeszcze jest do naprawienia, do przywrócenia i możesz sobie pozwolić na długie czekanie, to nie musi być koniecznie rok. Ale jeśli jesteście tutaj gotowi na długie czekanie na Waszą osobę, na deklarację, na otworzenie się na nowy związek, na formalizację tego związku i relacji, to jak najbardziej karty wskazują, żebyście nie przestawali w swojej wierze i żebyście dalej pozostawali tutaj na różne możliwości pozytywne otwarci. Kochani, to wszystko, co mam dla Was. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie, za bycie. Dajcie znać w komentarzach, jak to z Wami gra i jak czujecie, że to z Wami rezonuje. Ja już Wam bardzo, bardzo dziękuję i do zobaczenia w kolejnych filmach.